Stewart. Dogranie pod kosz, no i tym razem z góry kończy Parzeński.
Zresztą doskonale wiemy, wszyscy, którzy oglądamy pierwszą ligę na co dzień, że są to ekipy świetnie broniące, ale proszę bardzo.
Kordalski do Parzeńskiego, Parzeński.
Do Wadowskiego. Długi Urbaniak ze skrzydła do środka. Piękna ucieczka po końcowej Kiezika. Jeszcze dogranie pod kosz do Parzeńskiego.
Do Siewruka, Siewruk. Ładnie teraz dograł do Parzeńskiego, a ten zapakował piłkę z góry.
Kordalski, widzimy, jaki luz mają. O, proszę bardzo, Parzeński!
Parzeński. Kiezik, dwójkowa akcja z Parzeńskim, ten
Nie rzuca, nie miał za dobrej pozycji. Dobrze rozegrana ta akcja między Kordalskim a Parzeńskim.
Tam naciskał Rosołowski.
Majewski. Teraz świetne dogranie.
Poszedł do końca Adrian Kordalski, odegrał piłkę do Parzeńskiego.
No oni tego chcą, bo oni chcą grać tak jak na jednego z
Lonko teraz zapędził się nieco za bardzo pod kosz, ależ piękne dogranie do Parzeńskiego i ten kończy akcję z góry.
Daleko od własnego kosza Stewart podwojony po zasłonie od Parzeńskiego. No musieli dostarczyć mu piłkę gospodarze i tak to się będzie kończyć.